5 powodów, dla których nasz kurs Python kurs semestralny jest lepszy od dowolnego wideokursu. Punkt pierwszy. Systematyczność. Nasze zajęcia odbywają się raz w tygodniu po półtorej godziny i w pewien sposób narzucamy Ci tempo nauki, po prostu dokładając co tydzień nowego materiału. I wiemy, że jest to dużo bardziej efektywne, niż gdybyśmy mieli przesiedzieć razem 10 godzin i tak wtłoczyć Ci wiedzę do głowy. No to tak nie działa. Pewne rzeczy muszą się ułożyć, do pewnych rzeczy musisz wrócić. Coś tam załapiesz od razu, coś Ci się skojarzy, a do czegoś musisz podejść po kilka razy nawet. Dlatego też wszystkie nasze zajęcia są nagrywane, żeby móc po prostu na spokojnie do wszystkiego wrócić, ale też przez cotygodniowe zajęcia narzucamy Ci jakieś tempo nauki, żeby nie było takiego efektu jak w wideokursach, że na przykład masz kurs 24 godziny z danym językiem, zrobisz 2 godziny, w trzeciej godzinie coś nie wyjdzie, coś nie zadziała i potem rzucasz to w kąt i już nigdy do tego nie wracasz. Punkt drugi, dostajesz dużo więcej różnorodnych materiałów do nauki programowania, a nie jak na typowym wideokursie tylko nagrania plus ewentualnie treści tekstowe. U nas do każdego tematu dostajesz komplet notatek w formie PDF-a, jest to wszystko uporządkowane, żeby po prostu na zajęciach skupić się na samym kodowaniu, a nie na tym, żeby zapamiętać jakieś słowa. To już dla Ciebie przygotowaliśmy w formie PDF-a lub w formie książeczki wysyłanej do Ciebie przed kursem. Do każdego tematu jest przewidziany też zestaw zadań z rozwiązaniami, czasem są też quizy, czasem są mini-projekty, żeby poćwiczyć jakieś zagadnienie, gdyż na tym polega taka kwintesencja programowania, żeby coś zrobić samodzielnie. Jakby powtórzyć po prowadzącym, no to zawsze możesz i to też jest jakaś metoda nauki, natomiast jak nie przysiądziesz do tego samodzielnie, jak nie zderzysz się z jakimś zagadnieniem, nie wyszukasz tego w sieci w taki bądź w inny sposób, no to nie jest to niestety prawdziwe programowanie. W ten sposób się tego nie nauczysz i to potem nie zostanie docenione przez pracodawcę. Punkt trzeci to jest dostępność szkoleniowca zarówno podczas zajęć, jak i poza nimi. Podczas zajęć zerkamy na czat podczas prowadzenia zajęć, odpowiadamy na jakieś pytania, możemy coś powtórzyć, możemy coś bardziej wyjaśnić, możemy po prostu reagować na to, w jaki sposób udaje Ci się przyswajać materiał. Jeśli nam zasygnalizujesz, że coś jest niejasne, to powtarzamy, wracamy, staramy się to wyjaśnić innymi słowami, no tak, żeby się po prostu ułożyło. Dodatkowo mamy też podczas całego kursu możliwość komunikacji na Slacku, więc jeśli 3 dni po danych zajęciach stwierdzisz, że no jednak tego nie rozumiesz, że jednak jakieś zadanie sprawia Ci trudność, piszesz do nas i staramy się wtedy wyjaśniać do skutku, dopóki to nie zaskoczy. Możesz też nam przesłać kod, w którym coś nie działa, to sprawdzimy, mamy już taki po wielu latach detektor do znajdywania błędów w kodzie i wiemy, gdzie najczęściej osoby popełniają błędy. Punkt czwarty, możliwość realnego sprawdzenia swojej wiedzy i umiejętności po zakończeniu kursu. Po takich tematach teoretycznych, składniowych, takich prostszych, masz możliwość przystąpić do testu końcowego, który po prostu da Ci jakąś tam liczbową odpowiedź, które tematy Ci poszły dobrze, w których tematach potrafisz coś albo odpowiedzieć z głowy, albo nawet wyszukać, a które jeszcze musisz przećwiczyć, bo być może nie zostały zbyt dobrze zrozumiane. To Ci też da pewną odpowiedź, czy już jesteś gotowy, gotowa na przejście do następnej fazy nauki, czy może jeszcze warto wrócić do podstaw, żeby tutaj nie narobić sobie braków.
Druga sprawa to jest projekt końcowy, który jest przygotowywany po całym już kursie, po tej części z Data Science, który da Ci możliwość takiego prawdziwego zderzenia się z programowaniem. Czyli wyszukania sobie jakiejś bazy danych zgodnej z Twoimi zainteresowaniami, którą odczytasz, przefiltrujesz na 100 różnych sposobów i wyświetlisz w postaci wykresów. Przy okazji doszukując się pewnych rzeczy, które są poza kursem, że nie tylko korzystasz tutaj z materiałów, ale też wyszukujesz czegoś w sieci. I my ten projekt Ci sprawdzimy, skorygujemy, jeśli robisz coś złego w kodzie i damy Ci jakieś wskazówki, jak jeszcze można to rozszerzać. Punkt piąty i najważniejsza zaleta zajęć, wszelkich zajęć na żywo nad nagraniami jest taki, że podczas zajęć na żywo popełnia się błędy. My podczas zajęć będziemy robić czasami jakieś literówki, czasami powiemy coś głupiego i po chwili się zreflektujemy, że o, to chyba jednak źle powiedzieliśmy. Czasami na przykład nie znamy odpowiedzi na jakieś pytanie i też pokazujemy Ci tok myślowy, jak tutaj się do danej odpowiedzi dobrać, co wpisać w te Google i na jakich stronkach szukać odpowiedzi, bo też nie znamy całego programowania. No to jest całkowicie normalne w tej branży, że na przykład nie zna się wszystkich zastosowań danych funkcji, nie zna się sposobu działania jakiejś funkcjonalności i po prostu trzeba to sobie wyszukać. Więc też podczas zajęć, które są na żywo, będziemy jak najbardziej popełniać błędy. Dzięki temu będzie można zobaczyć, w jaki sposób osoba bardziej doświadczona jest w stanie sobie poradzić z danym problemem. I Ty też będziesz popełniać błędy, jeśli tylko będziesz zadawać nam pytania, bardzo chętnie Ci na nie odpowiemy i bardzo chętnie poprawimy wszelkie rzeczy, które są do poprawienia. A zatem, jeśli to Cię przekonało przed wydaniem kolejnej kasy na wideokurs, którego nie skończysz, polecamy zainwestować w nasz kurs. Zapoznaj się z tym wszystkim na stronie hardcoder.sklep.pl. Dziękuję.